Hejka, z tej strony George, znany również jako Maxi, a dzisiaj filmik, którego nikt się nie spodziewał, nawet ja się go nie spodziewałem przez pierwsze pięć minut. W tym odcinku będę próbował wam przybliżyć parę takich ciekawych, mniej lub bardziej rzeczy, które mogą przydać wam się na Mayhem. Wiem, że na pewno nie będzie ich dużo, bo mam aż chyba trzy rzeczy, o ile dobrze pamiętam, w głowie w momencie zaczynania tego filmiku, ale mam nadzieję, że wam się przyda. Jako że nasza postać biega już sobie po Tidal Islandzie, to zacznijmy może od tego. Kojarzycie, że na Mayhemie będzie bardzo dużo Exili, albo dużo Strongboxów, albo różnych innych dopalaczy, więc sprzedam wam mały patent, jak się bardzo dobrze wyekwipować, jeżeli chodzi o start właśnie tej ligi. Zaczynamy sobie gierkę, wiecie, tam będziecie przechodzić przez Exili, przez Invasion Bossy, Strongboxy, Breach i tak dalej. Ale jeżeli wbijecie na Tidal Island, który jest, jak widzicie, strasznie malutką lokacją. I ten rozmiar tej lokacji właśnie ułatwi nam farmienie tutaj Exili. Jeżeli będą Exile, świetnie, jeżeli będą Strongboxy, całkiem ok, jeżeli będą Breache, no troszkę trudno, trzeba będzie znaleźć inną lokację. Ale jeżeli na samym początku Mayhema będzie w tej lokacji coś, co warto farmić, ponieważ z Rogue Exili zawsze dropi pełny ekwipunek, czyli dwa pierścionki, amulet, zbroja, bronie różnego rodzaju i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli zabijemy sobie około dziesięciu, no unikat na tak bardzo niskim poziomie jest prawie że gwarantowany, żeby wypadł. A wiecie, jak mało unikatów jest na bardzo niskie poziomy? Szczególnie na trzeci poziom? Uwierzcie mi, że dropnięcie tabuli, Gold Dreamów, Locktona Icaresów, Karui Wardów i tak dalej, i tak dalej są ogromne. Uwierzcie, że naprawdę szansa na to, żeby wyłapać coś dobrego, nieważne czy jesteście spellcasterami, melasami, łucznikami i tak dalej, i tak dalej, znajdziecie tutaj na pewno coś do siebie. Wiele ludzi w poprzednich edycjach Mayhemu farmiło tą lokację nawet po dwadzieścia minut na starcie ligi, wyekwipowali się od stóp do głów i robili fabułę w kilka godzin. Uwierzcie mi, chyba nie będzie lepszego miejsca, żeby się naprawdę dobrze wyekwipować na samym starcie niż Tidal Island. Jeżeli nie wiecie, jak resetować na lokację, to możecie wyłapać portal. Uwierzcie, tych portali będzie na pewno dużo tutaj. Cofnąć się do miasta, podejść znowu do waypointa, waypointem cofnąć się do coastu, no i trzymając control przycisnąć na wejście do Tidal Island i wtedy wybrać sobie stworzenie nowej lokacji. No i możecie to farmić w kółko, aż wam się nie znudzi, albo aż modyfikator się nie zmieni. Drugą rzeczą, którą chciałem wam pokazać, jest tak zwany Zone Tracker. Skoro interesujecie się Mayhemem, powinniście wiedzieć, że co godzinę wszystkie mody zmieniają się pomiędzy mapami. Jeżeli będziecie chcieli wiedzieć, na jakiej zonie jest jaki mod, polecam właśnie używać sobie tego Zone Trackera, czyli ludzie będą sobie głosować, mam nadzieję, że będą głosować, sam będę próbował głosować po zalogowaniu się e, wrzuceniem client T X T tutaj. Będę głosował, na jakich lokacjach są jakie mody. Czyli przykładowo, dajmy na to, że ktoś chciałby na Prisoner's Gate sobie pofarmić przykładowo Exili, no i by sprawdzał, o, dzisiaj są Exile na Prisoner's Gate o tej, o tej godzinie. Później możemy sobie sprawdzać to samo na mapach, na unikatowych mapach, jakichś specjalnych miejscach typu Pale Courty, Apex of Sacrifice i tak dalej, i tak dalej. Dla ludzi zainteresowanych wrzucę zarówno ten link, który tłumaczy, jak się, że tak powiem, zalogować i jak e, No i sam link do strony, w której po prostu już będziecie mogli sobie sprawdzać, jeżeli ktoś będzie tego używać. Mam nadzieję, że albo zmotywuję was do używania tego, albo ludzie będą tego używać, bo za czasów starszych flashbacków, mayhemów i tak dalej, i tak dalej działało to po prostu świetnie. Mimo tego, że niektóre opisy typu anarchia, typu torment i tak dalej nie są używane w tym mayhemie, bo to było ze starego flashbacku, ale nadal jest możliwość po prostu kliknięcia ambusha, no i ambush zamiast dwóch strongboxów będziemy wiedzieć, że jest dwadzieścia i tak dalej, i tak dalej. Czyli będzie to bardzo fajny bonusik, bo będziemy wiedzieć, gdzie co farmić. Dodam jeszcze to, że ze wszystkich porad tej się najbardziej boję, ponieważ może totalnie nie wypalić, ale lepiej wiedzieć, niż nie wiedzieć, że takie coś w ogóle istnieje. Trzecią rzeczą jest coś jak ten filmik, tylko w wersji do poczytania. Jeżeli ktoś chciałby wiedzieć troszkę więcej, albo by nie połapał od góry do dołu, co próbuję wytłumaczyć, to macie tutaj dosłownie wytłumaczone praktycznie to samo, co ja widzę. No i do tego jeszcze w jakich miejscach warto pofarmić sobie expa, na co warto uważać, jakie buildy są w opinii osoby tworzącej, że tak powiem, viable, czyli jakie są dosyć dobre. E, mamy tutaj jeszcze właśnie filtry, o filtrach za chwileczkę. Do tego jeszcze właśnie trackery różnego rodzaju, no i jeszcze jak rozwijać atlas. Więc na spokojnie powinniście sobie to przeczytać, jeżeli będziecie mieli chwilę. W największym skrócie zabawa. Dużo zabawy. <laughs> Dobra, przechodzimy do filtrów, bo coraz więcej pomysłów przychodzi do głowy, a czasu coraz mniej. Czwartą rzeczą są filtry. Wiecie, wszyscy zazwyczaj używają Neversinka, Filterblade'a i tak dalej, i tak dalej, ale ostatnimi czasy zauważyłem, że ludzie na czacie pytali mnie: Czoczu, skąd masz taki filtr? Podświetla ci rzeczy na levelowanku. Czemu miecze są czerwone, czemu łuki są zielone, czemu wandy i inne casterowe przedmioty są niebieskie? Jak fajnie ci podświetlać czterolinki w czasie levelowania? Maxi, fajne flaszki i tak dalej. Więc coraz bardziej odsuwam się od Neversinka i zaczynam przechodzić na filtr Stupid Fat Hobbita. Podrzucę wam na pewno linka do tego, żeby nie było, na pewno się nie zgubi. Wygląda on troszeczkę inaczej, ale uwierzcie mi, że wiele itemków razem z dźwiękami jest całkowicie inne, ale jest to naprawdę o wiele wygodniejsze. W czasie levelingu, zarówno na Zizara nowej lidze i pewnie w czasie levelowania mojego Flicker Strike'a będę używał tego filtra, ponieważ jest on strasznie przyjemny i naprawdę ułatwia levelowanie. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak się go używa, po prostu klikajcie sobie na forum item filter page, klikajcie sobie później followowanie go, no i możecie wyłapać sobie Sovereign General, czyli to jest taki najbardziej generalny, bardzo prosty coś jak odpowiednik zera albo jedynki w Neversinku, strict, czyli strict, no i później uber strict. Moim zdaniem uber strict nie jest dość strict, jeżeli chodzi o naprawdę chore mapowanie, ale wtedy możemy wrócić sobie standardowo do Neversinka. Jeżeli wolicie mieć swoje własne soundy, to custom soundy tylko trzeba będzie troszkę inaczej nazwać pliki. Więc jeżeli potrzebujecie, pofollowujcie sobie i uwierzcie, na pewno będzie to całkowicie inny leveling. Jeżeli będziecie używać mojego Explotrapa, to jeden z użytkowników Wiciu zrobił nawet swoją własną wersję filtra, w której, że tak powiem, bardzo dobre itemki na start, czyli na przykład Czernobog Pillar, który jest bardzo przydatny do tego buildu, na przykład na S S F-ie, jest podświetlany jako baza do chance'owania. Czyli takie itemki po prostu są podświetlane jako chance'owanie, no a tutaj jeżeli by wam dropła i bylibyście naprawdę farciarzami totalnymi, to na pewno zauważycie, że o, ta tarczka przydaje się do buildu. U mnie na Discordzie link jest w opisie, na pewno będziecie mogli sobie go ściągnąć bez większego problemu, a bardzo polecam jeszcze właśnie filtr Stupid Fat Hobbita, ponieważ zmienił to moje levelowanie. Levelowanie jest o wiele, wiele łatwiejsze z tym filtrem. I jeszcze właśnie update'ik z dzisiejszego dnia. Na Discordzie mamy właśnie kanał Przydatne Rzeczy, na której będę wrzucał jeszcze jakieś rzeczy, które będą moim zdaniem przydatne na Mayhem i może na inne eventy. Będą tutaj pewnie jeszcze filmiki starterów chłopaków, więc jeżeli byście chcieli wbić na Discorda, link jak zwykle, tak jak mówię, w opisie, no i będę tutaj pewnie wrzucał jak najwięcej przydatnych rzeczy. Mam nadzieję, że będą przydatne. Nazwa wskazuje przydatne, więc powinny być przydatne. Jeżeli nie będą, no przepraszam, próbowałem. A jednak wpadłem na to, co jeszcze możemy poprawić. Jest jedna rzecz, którą bardzo gorąco polecam zrobić. Jak wiecie, ustawienie staszy jest uzależnione od tego, jak one są ustawione na standardzie. Jak widzicie, mamy tutaj malutki rozpiździel, ale możemy temu zaradzić. Włączymy Hide Remove Only Tabs i jak widzicie, mamy bardzo ładnie poukładane nasze wszystkie stasze. I teraz tak samo jak są one nazwane i tak samo jak są one poukładane, na każdej lidze będą one się pojawiać. Jako że mam mój folder sheet, w którym mam currency, esencje, trójki, czyli karty, unikaty, delwy i tak dalej, to jeżeli się obudzę na Mayhemie, na Flashbacku, na Endless Delvie, to te wszystkie rzeczy będą identycznie poustawiane. Już mam przygotowane tutaj wszystkie moje stasze, czyli właśnie mój folder, mapy, fragi, dumpy i trzy, czy tam aż sześć, siedem sklepików. No i do tego jeszcze parę dodatkowych pustych staszy. To na każdej lidze, na której się teraz moja postać cudzysłów wykluje, urodzi, zawsze tak będę miał poustawione stasze. Czyli te będą znowu publiczne z cenami, te będą się nazywały dump z takim znaczkiem, ten będzie fragiem i będą tak poustawiane. Poustawiajcie je sobie, bo mnie zawsze krew zalewa, jeżeli tworzę nową postać i znowu mam, o nie, znowu trzeba poustawiać sklepik, trzeba pokolorować je ładnie, trzeba je poustawić tak jak pamiętam, ponieważ muscle memory się w każdym momencie wykształca i tak dalej, i tak dalej. Poustawiajcie teraz, naprawdę nie będziecie musieli nigdy więcej tego robić, chyba że kupicie nowe stasze. Ale na tę chwilę moim zdaniem jest to chyba top tier jeden do jeden najlepszy pomysł, jaki mógł mi wpaść na tego typu filmik. Jeszcze zawczasu odpowiadając, jak je w ogóle ustawiać, nic bardziej prostego. Jeżeli chcecie wysłać stasza całkowicie na lewo, klikacie na niego prawym guzikiem i on się pojawia całkiem na lewo, a poza tym możemy je po prostu ruszać lewo, prawo. Czyli po prostu je ustawiamy dosłownie w ten sposób. Czasem się blokuje, czasem jest to mozolne, ale w dalszym ciągu jest to proste. Po prostu proste. Więc teraz będę się żegnać. Będę chyba miał błąd w ogłoszeniach. Nie cztery w nazwie filmików, tylko pięć, bo jednak na coś wpadłem. Więc no. Więc to by było chyba na tą chwilę wszystko. Ja się będę zbierał, bo w danej chwili, że tak powiem, w tle mam uczelnię, ale zachciało mi się jeszcze tutaj dodać właśnie malutkie info. No, więc ja będę zbierał. Stream dzisiaj osiemnasta pięćdziesiąt, około dziewiętnastej. Mam nadzieję, że się wyrobię. No a póki co, do potem. Bajo!